Do polerowania ręcznego możemy wykorzystać skórę. To znaczy skórę wykorzystuje się również do polerowania mechanicznego, ale tylko pod warunkiem, że mamy wolne obroty. Tu jest system tormek, on jest wyposażony właśnie w tarczę skórzaną i takie, y, takie krążki y, skórzane, ale tak jak wspomniałam, tylko i wyłącznie z tego względu tutaj jest skóra, że są wolne obroty. Natomiast najczęściej skórę wykorzystuje się do polerowania ręcznego. I jest to chyba najczęściej spotykany sposób polerowania i najbardziej tradycyjny, znany od wieków. No bo któż z nas nie pamięta i nie kojarzy takiego ruchu, który wykonuje golarz przed rozpoczęciem golenia brzytwą swojego klienta. Jest to bardzo charakterystyczne, szczególnie w jakichś starych filmach, ale obecnie również cieszy się dużym zainteresowaniem ze względu na to, że panowie coraz częściej noszą brody. Tak więc w takim warsztacie czy, czy w gabinecie golarza możemy stosować tego typu polerki, ale z powodzeniem ogromnym możemy również stosować tego typu polerki w warsztacie stolarskim czy też rzeźbiarskim. W warsztacie golarza mamy długi pas. Najczęściej to jest właśnie taki długi, luźno wiszący pas, na którym ta brzytwa sobie wędruje. W przypadku dłut stolarskich to się nie sprawdzi. Jeszcze w przypadku takiego noża tego typu możemy w ten sposób polerować, ale już w przypadku innych pozostałych narzędzi musimy mieć skórę naklejoną na deskę, po to, aby ona była przede wszystkim unieruchomiona, a z drugiej strony, aby była zawsze prosta, płaska, dzięki czemu będziemy mogli lepiej te nasze narzędzia wypolerować, nie będziemy mieli niebezpieczeństwa zaokrąglenia krawędzi, którą już wcześniej pieczołowicie wyprowadziliśmy do tego stanu, jaki mamy teraz. Tak więc deska może być takim uchwytem, wtedy i wykorzystamy właśnie do noży, ale jak będziemy chcieli pracować dłutem, to również w tym momencie wykorzystamy. Może być to również zwykła deseczka, taka jakaś sklejka, gdzie nakleiliśmy kawałek skóry. Tak jak wspomniałam, paski skórzane, bo niektórzy i takie mają pomysły, nie bardzo się tutaj przydadzą, one są po prostu zbyt wąskie i giętkie, nie będą się tak naprawdę do niczego nadawały. Jeśli mamy kawałek skóry, to możemy wykorzystać zarówno jedną, jak i drugą stronę tej skóry. To jest lico, czyli taka twarda y, część, bardzo gładka, a to jest mizdra, chropowata, bardziej taka zamszowa. Możemy wykorzystać obie, możemy wykorzystać tylko jedną. Jeżeli wykorzystujemy obie, to zaczynamy zawsze od tej szorstkiej, a kończymy na tej bardzo gładkiej. Na szorstkiej, czyli na mizdrze, pracujemy z użyciem pasty polerskiej. To jest najczęściej pasta w bloku, choć również są pasty w tubkach, które do tego służą. Natomiast pasta zielona, pasta w bloku i właśnie Polerka skórzana to jest taki bardzo znany duet. Mocujemy sobie taką polerkę i madlę. Musimy ją w jakiś sposób unieruchomić i nanosimy niewielką ilość pasty, bo tutaj wystarczy jej naprawdę odrobina, lepiej częściej niewiele niż od razu dużą ilość. I bierzemy narzędzie. Musimy znaleźć odpowiedni kąt. Ten kąt tutaj nie jest aż tak istotny jak w przypadku ostrzenia, ale również ma znaczenie, dlatego ważne jest, aby ten kąt odnaleźć. I oczywiście w przypadku skóry musicie zapamiętać, tylko i wyłącznie pracujemy w jednym kierunku. Tak jak w przypadku ostrzenia możemy dłutem pracować tam i z powrotem, tak w przypadku polerowania robimy to tylko w jedną stronę. Nacisk również ma znaczenie, nie powinien być zbyt duży. Tutaj niektórzy twierdzą, że powinno się jedynie lekko muskać to narzędzie po y, polerce. No, każdy z Was pewnie znajdzie swoją najlepszą metodę. Zachowajmy jednak niewielki ten nacisk, nie przyciskajmy zbyt mocno. Przyjmuje się, że około trzydzieści takich powtórzeń i e, narzędzie jest już gotowe. W przypadku dłuta płaskiego również wygładzić możemy tą drugą stronę i narzędzie gotowe do pracy. E, z nożem struga oczywiście dokładnie tak samo, ale również siekiery będzie można tutaj przepolerować. Również pracujemy na obu stronach ostrza, zachowując odpowiedni kąt. A co z dłutami rzeźbiarskimi? One również idealnie sprawdzą się, czy, czy polerka sprawdzi się do ich polerowania. Tutaj techniki są różne, też zachowujemy kąt, natomiast całą część ostrza musimy przez tą polerkę przeprowadzić. Jeżeli mamy wrażenie, że coś jeszcze tutaj w środku zostało, to możemy taki, taką kawałek takiej, takiej skóry jeszcze w ten sposób przeciągnąć od wewnętrznej strony. Wtedy mamy już pewność, że nasze narzędzie jest idealnie przygotowane do pracy. Jeśli używamy polerki z pastą polerską, czyli najczęściej właśnie taką w bloku, ona ma tendencję do takiego jakby zalepiania się nadmiarem tej pasty, a już później pozostają też te, te, tam też odrobinki metalu. Dlatego warto raz na jakiś czas zregenerować taką polerkę, używając na przykład miedzianej szczotki, czy też jakiegoś gruboziarnistego papieru ściernego. Wtedy będzie zdecydowanie dłużej nam służyła. Choć tak naprawdę polerki skórzane to są No do nie do zajechania bym powiedziała i mamy tutaj informacje od klientów, że używają ich przez wiele, wiele lat, często dłużej niż kamienie, tak więc jest to metoda naprawdę bardzo ekonomiczna, bardzo efektywna, dlatego bardzo namawiam do tego, abyście spróbowali polerować Wasze narzędzia na skórze.